Serdecznie witamy na wernisażu naszej mamy. Temat wystawy to jest moja e, osobista arteterapia, czyli duszą malowane. Myślę, że ta sztuka też e, nie była prosta dla mamy z jednej strony, nie? To był taki trochę też trudny proces, bo jest to proces wychodzenia też troszkę z wypalenia zawodowego, troszeczkę z depresji i... Ale dzięki tej sztuce, dzięki tym obrazom
Odnalazła siebie.
myślę, że tak. Ciocia Basia by to powiedziała świetnie. <laughs> Odnalazła siebie na, po na powrót i odnalazła taką swoją iskrę i teraz widać tutaj właśnie, jak fruwa, już od wczoraj tutaj fruwała. Ja to tylko przyszłam pomóc, a mama już po prostu wszystko to zrobiła. <laughs> Sama wręcz. No i tak, dziękujemy bardzo pani Dorocie, która jest właśnie właścicielką tego miejsca. Jest to piwnica artystyczna. Nam mieliśmy już przyjemność z Michałem grać jeden koncert tutaj z panią Dorotą. Pani Dorota też jest artystką, też śpiewa. Zapraszamy na koncert, który się tutaj będzie...
Tak, w przyszłym tygodniu, w sobotę, pierwsza primadonna solistka Opery Krakowskiej będzie śpiewała.
Tutaj, tak.
Pani Małgorzata Lesiewicz-Przybył. Bardzo, bardzo serdecznie Państwa zapraszam w sobotę, trzydziestego pierwszego maja o godzinie osiemnastej.
Tak.
Tak, bardzo mi będzie miło Państwa gościć.
Tak, zapraszamy właśnie, bo jest to szczególne miejsce, jest to miejsce z, takim, z taką duszą, z klimatem, dlatego też pasowało do, do tych dzieł mamy. Dzisiejsza wystawa będzie um, okraszona muzyką moją i <laughs> Michała. Będziemy grać, zagramy parę takich utworków znanych i lubianych. Nie będzie to forma koncertu, także zapraszamy, to my nie jesteśmy tutaj, jak my jesteśmy tutaj tłem, więc zapraszamy do podziwiania prac mamy. I no i tyle. Aha, właśnie, będzie, jest tutaj e, taka puszeczka e, na myślenickie bezdomniaki. E, jest to tak.
Bo nie mogłoby się obejść bez pomocy dla psiaków.
Dokładnie. Dokładnie. E, my też jesteśmy związani z myślenickimi bezdomniakami, mamy psa od nich i z racji tego dzisiaj jest puszka.
Jeśli ktoś ma ochotę wrzucić tam grosza, to bardzo dziękujemy.
Tak, to, to zapraszamy tutaj do wsparcia i też zostanie przekazany oficjalnie obraz, e, obraz drzewo metodą pouringu.
Do licytacji. Drzewo, właśnie to. Tak.
Ten obraz będzie właśnie przekazany do licytacji na bezdomne zwierzątka.
My nie wiemy, co to za metoda.
Ja zaraz wszystko powiem.
A, dobrze.
Także nie wiem, czy mama, ty będziesz chodziła z mikrofonem i będziesz tutaj wszystko tłumaczyć. Tak. Co do, co do samej właśnie metody, to, to wszystko mama już będzie opowiadała. Ja nie wiem, jaka zaraz będzie forma. Ty chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Nie, już tyle. Odnośnie takich powitań.
Dobrze, ale ty chcesz jakieś parę słów?
Bardzo jestem wzruszona, że tyle przyszło osób dzisiaj na tą wystawę. Po prostu się tego nie spodziewałam. W ogóle jestem bardzo taka, och, aż <laughs> bardzo przeżywam po prostu. Nigdy nie myślałam, że kiedyś dojdzie do takiej wystawy, że, że zdobędziemy się na odwagę, bo Marysia to od razu nie przyszło, to było kilka miesięcy temu i, i zanim to dojrzało we mnie, tak.
Postawiłam mamę przed faktem dokonanym. Będziesz miała wernisaż, szykuj się.
I także, że serdecznie się cieszę, że jesteście, że jest dużo znajomych, ale także i, i Państwa, których jeszcze do tej pory nie poznałam, ale mam nadzieję, że poznam. Natomiast chciałam powiedzieć kilka słów właśnie od tego, jak zaczyna i jak, jak powstawały te obrazy. Ja je pogrupowałam tam w takie cykle. Zacznę może od tego pierwszego żurawie. Dlaczego żurawie? Ponieważ jeździmy co roku z Tomusiem do takich znajomych w Lubuskim, którzy mieszkają nad jeziorem i mieszkają właśnie w takim miejscu, gdzie można zobaczyć żurawie.
Z tyłu, tam z tyłu na ścianie, nie?
Te ptaki mnie po prostu zafascynowały. Co do techniki, tu są takie właśnie jakby jeden dyptyk, taka para y, tokujących żurawi, y, drugi obraz techniką wylewania farb, czyli coś wykorzystanie z techniki właśnie pouringu, bo technika pouringu to jest wylewanie farb i, i szukanie właśnie efektu, co wyjdzie. I trzeci obraz, też z żurawiami za moją siostrą Beatką, to jest z kolei technika nakładania farby szpachelką, to coś zupełnie innego. Właściwie, słuchajcie, jak siadam do obrazów, to ja właściwie nie wiem, co wyjdzie, bo to czasami jest w różnym procesie. Druga tematyka to właśnie energia, energia, światło, ale tak samo i jakiś rozpad czy tworzenie. Dlatego tu mamy obrazy z tej serii. Właśnie energia, czyli słońce, światło. Tam y, mamy też jakby, jakby właśnie rozpad tej gwiazdy, z której się coś tam sypią, jakieś y, promienie. Natomiast ten obok Andrzejka obraz to obraz tworzenie, czyli z kolei coś się tutaj zwija, coś może z tego powstanie. No i kolejny obraz też, nie wiem dlaczego już takie rozpady, ale może to ze względu na moje myśli. Tu kolejny rozpad gwiazdy i, i krążąca wokół grawitacja, która jednak wprowadza w ruch te kawałki. No tak, tak nie wiem dlaczego, ale tak jakoś mi się to pomyślało i tak sobie zrobiłam. <laughs> Właściwie kolejny, kolejny temat to są związane z wodą. No mimo tego, że mieszkam w górach, jednak bardzo tęsknię za wodą, za morzem, tam się dobrze czuję, tam mi nigdy nie boli głowa i stąd tutaj te obrazy.
Ten nazwałam Poświata, ponieważ to są jakby fale morza i rzucające się światło właśnie gdzieś z księżyca, i od, które odbija się w wodzie. Kolejny obraz to obraz właściwie, y, jeśli Państwo, o, oczywiście obrazy możecie dotykać, bo zależy mi na tym, ponieważ zafascynowała mnie technika strukturalna, a więc y, dopiero się uczyłam, doczytywałam, w jaki sposób to nakładać pastę, y, specjalną pastę właśnie strukturalną, która daje wypukłość. I tutaj też widać jakieś takie wypukłości, też było szpachelką, y, takie różne techniki mieszane, a w końcu miało być co innego, wyszło w końcu miasto nad wodą. No i ten obraz też strukturalny, dlatego mówię, no, zachęcam Państwa, możecie dotykać śmiało. <laughs> To niby miały być góry, no ale zmieniło się w morze, ale jest tu jedno drzewo i tak mówię, ten obraz ma bardziej wymiar dla mnie symboliczny, ponieważ to drzewo to tak, ono stoi mimo wszystko. Choć jest słona woda, choć są skały, ale to drzewo stoi. I rośnie, i kwitnie, i ma liście, i, i te liście jesienią gubi. Dlaczego tak? No może to takie właśnie to, że to życie takie nasze, tych kobiet w naszej rodzinie tak się różnie przeplatało, i, a jednak jesteśmy i trwamy i dajemy sobie radę. Tutaj też taka abstrakcja, jak Państwo potem podejdą, to jest taka abstrakcja związana z morzem. No nie wiem, no tak wyszło mi, że to wygląda teraz jak jakiś port, jakieś zacumowane statki.
To sobie może, to sobie może każdy interpretować, jak chce, nie?
Tak, jak chcę, bo to są właściwie...
To nie do końca, nie do końca tak jest.
To jest ulubiony obraz taty, więc dlatego tata, tata go zinterpretował.
To jest ulubiony obraz.
Tego nie sprzedam w życiu, tego nie.
Tak. No i y, kolejny obraz z tego cyklu morskiego to jest tutaj właśnie ta płynąca żaglówka na tle czerwonego nieba. Po prostu y, zobaczyłam zdjęcie w internecie. Mieliśmy taki okres właśnie, że pięknie czerwone było takie niebo i taki znany nasz fotograf, pan Rafał Ociepka, dawał przepiękne zdjęcie takiego czerwonego nieba. Tak mnie to niebo zafascynowało, że spróbowałam go namalować. Wprawdzie pan Rafał robił zdjęcia w górach, w naszych górach przepięknych, ale mnie akurat wyszła woda. No może to tęsknota za wakacjami, za morzem, za słońcem.
Jezus, ty tam się przeprowadzisz, ja nie wiem.
No nie wiem właśnie. No i kolejny cykl to takie kwiaty dla, dla naszej Róży. Róża to moja wnuczka, ukochana, wyczekana i, i po prostu dla niej są te kwiaty i jej imię świadczy o tych kwiatach. I tam próbowałam przede wszystkim techniki właśnie też tej strukturalnej. No, pokusiłam się nawet o słoneczniki. O słoneczniki. <laughs> Nie, żebym się chciała porównywać, broń Boże, do wspaniałego Van Gogha, ale po prostu yy, tak mi te kwiaty właśnie...
Można go naśladować. No.
Tak.
I jeszcze jeden, natomiast ten przedstawia taką gałąź oszronioną, ale była to próba, ponieważ okazało się, że dostałam jakieś jedno zamówienie i pani sobie zażyczyła drzewo w kolorach złotych. To bardzo duży obraz, bo miał sto osiemdziesiąt na sto. I to była taka próbka, jak zrobić drzewo, żeby ono miało przestrzeń. No niestety nie mogłam dzisiaj go przywieźć, <laughs> bo wisi u tej pani w mieszkaniu. Ale kiedy ona go podświetliła, to jak mi napisała, zdawało jej się, że to drzewo wychodzi po prostu z tej ramy.
Masz zdjęcie tego chyba, nie? W tym masz zdjęcie, tak?
No, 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 w telefonie, na moim profilu.
Ale wygląda fajnie wygląda.
Także serdecznie Państwu dziękuję jeszcze raz. To właśnie jeszcze może chciałam przekazać ten obraz, tą technikę pouringu. Jak powstała, zanim doszłam do tego, jak powstają te komórki, że to trzeba dodać olejku, że to trzeba y, farba mieszania, rozrzedzania farb, że to trzeba użyć specjalnego medium, to musiałam się dokształcić z internetu, ale udało mi się tutaj właśnie te komórki y, takie uzyskać właśnie. I tu na środku y, też dałam farbę, a potem rozciągałam tak i wyszło z tego drzewo. Także serdecznie Państwu dziękuję i mam nadzieję, że kiedy dojdę do sprawności, to jeszcze, ponieważ dlaczego maluję? Może niech to będzie puenta taka, ponieważ y, zauważyłam, że sprawia mi to ogromną radość, a y,
Przepraszam.
że jest to, a jeżeli ktoś w ogóle coś lubi robić, to niech to po prostu robi, jeśli to mu sprawia przyjemność. Nie wiem, trudno mi ocenić to moje malarstwo, nie znam się w ogóle na tym, nigdy się nie uczyłam malować, ale y, myślę, że po prostu jeśli coś komuś sprawia przyjemność, to chyba warto to robić. Ja to przede wszystkim robię dla siebie. Y, nigdy nie myślałam o tym, żeby to gdzieś wystawiać. No może kiedyś zmienię zdanie. <laughs> Może kiedyś zmienię zdanie, ale serdecznie wszystkim dziękuję i zapraszam do oglądania, a potem na mały poczęstunek.